Był pastuszek bosy, na furgajce grał, pasł w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Koncert Kolęd i Pastorałek ma już dość długą tradycję. To już ósmy koncert z kolei. Siedem lat temu ksiądz Zbigniew Porębski przy współudziale tu obecnej pani Niny i wielu osób, którzy zaangażowały się, sprawili, że ten koncert powstał i co roku przez coraz ma większą popularność, coraz więcej osób bierze w nim udział jako wykonawcy i coraz więcej przychodzi, aby ten w koncercie uczestniczyć.
W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
Koncert kolęd i pastorałek jest jedną z wielu imprez, że się tak wyrażę, czy wydarzeń muzycznych w naszej parafii. Zapoczątkowały, pierwszym koncertem był w dwa tysiące siódmym roku pierwszy koncert kolęd i pastorałek, który kontynuujemy od tego czasu. W ogóle trzeba powiedzieć na wstępie, że nie byłoby tych wydarzeń muzycznych, gdyby nie, nie ówczesny proboszcz tej parafii, ksiądz Zbigniew Porębski, który powołał scholę do życia, scholę Don Bosco Zagłębie. Schola ta, oprócz koncertów i kolęd i pastorałek, jest organizatorem wielu innych wydarzeń muzycznych, między innymi Festiwalu Piosenki Maryjnej w maju każdego roku. I także poza tym jest ten koncert ma coraz to nowych wykonawców, nowe zgłoszenia. Na dzisiejszym koncercie będziemy mogli usłyszeć profesjonalistów w osobach pani Agaty Widery, Widera Burda i pani Małgorzaty Bigaj, które zawodowo trudnią się muzyką. My jako amatorzy no po prostu śpiewem chwalimy narodzenie Pana Jezusa, jak co roku. I, i w tym kierunku po prostu działamy. Ożywiamy różne tutaj liturgiczne zadania, które są do spełnienia w parafii. No i po prostu włączamy się czynem we wszystko, co ksiądz proboszcz Grzegorz Solarewicz zaaranżuje. Staramy się uczestniczyć w życiu, żeby ten kościół stał się żywym kościołem takim, żeby parafianie w nim też działali, nie tylko przychodzili.
A jaką rolę odgrywa ten koncert w życiu parafii?
Koncert y, taką szczególną rolę, ponieważ jak y, wiemy, jest to okres, y, kiedy narodzi się, rodzi się Jezus Chrystus. Wtedy y, mamy czas na kolędowanie, na spotkania, na dzielenie się opłatkiem. Y, stajemy się tacy po prostu na nowo jakby uzdrowieni, ożywieni. Y, ta tajemnica narodzenia Pana Jezusa co rok w naszych sercach, w naszych poczynaniach ożywa na nowo. I scala tą społeczność i, i tą tutaj społeczność naszego kościoła, naszej parafii.
Tu corazón alcanzaré y una sonrisa en tu mirada pintaré.
No habrá distancia entre los dos, al viento volaré mi voz
Con mis deseos a tu alma llegaré.